Cześć, witajcie, z tej strony Hubert. Jest to pierwszy odcinek z serii singla na mapie Typowa Polska Wieś, tym razem V3. No, kontynuujemy serię na tej mapie, dobrze. W dzisiejszym odcinku będzie uprawa oraz akcja nawozy, ale przedtem oprowadzę po maszynach. Tu mam tak, główny ciągnik Case Maxxum 140 z agregatem Unia Kombi, przyczepę Metaltech, właśnie tą, talerzówka Unia QL, kombajn zbożowy Bison TC590, drugi ciągnik Case JXU85 z turem Track Life TL260Li, no i jakieś tutaj mamy brony, było bronowanie ostatnio. Tu mamy garaże, garaże, garaże. Nie, tu nic nie będzie i tu coś tutaj. Będą tak, w poprzednim odcinku miały być pługi, czyli oreczka. Tu mamy sieć Sipmy i prasę Kuna. Tu mamy siewnik Kuna i pługi Kuna oczywiście. I to będziemy robić. A w dzisiejszym odcinku akcja nawozy i nawozy będziemy mieli i uprawę. Tak jak już mówiłem, tym oto case'em będziemy sobie nawozy rozwozić. Wiecie, to było Ctrl 6, Ctrl 5. Wyłączymy. Sprawdzimy, jak ten case'ik. Do ATS-a się przyzwyczaiłem. Miał być odcinek z orania, ale no nie wyszło. No bo usuwając inny odcinek, no usunąłem ten. Dobra, zdejmiemy blenderkę. Zobaczymy, jak ta Sipma Boryna nam się sprawdzi. I gdzieś tu się chyba napełniało. Tutaj. Nie wiem, jaką tu ma pojemność. 7. Chudy chcę wyłączyć. Kurczę. Nie ten przycisk. Dobra, lecimy. Ten case może nie jest jakoś fajnie obskryptowany, ale no mi pasuje. Pod gospo, więc samo zaczynamy akcję nawozy. No bo miała być oreczka, tak jak mówimy, ale no usuwając odcinek, który wrzuciłem, usunąłem ten i zamiast tamtego, więc o Jezu, tam sąsiad John Deere'em stoi, się zepsuje mu podczas orki. Orał nieużytki mu się zepsuł i kurczę, nie może go zabrać z drogi. Ja miałem mu pomóc w oraniu, ale no mówię, pierwszy muszę skończyć u siebie robić, więc ej, czemu nie leci?
Teraz leci nawóz. No, taką, nie jest za szeroki ten rozsiewacz, ale w tym środku źle się jeździ. Zawsze jakiś będzie. No ja zawsze przed uprawą walnę nawozem, by ten nawóz wszedł bardziej w ziemię i tyle. To miał być ten odcinek z tej akcji jako drugi, ale będzie jako pierwszy, no bo nie wyszło coś. Przez głupią pomyłkę, no nie wyszło i muszę to robić na nowo. O, tak, o czym ja miałem mówić, no zapomniałem. A jeżeli to będziecie oglądać, no to wyszedł odcinek z Amerykana, pierwszy i niebawem kolejne odcinki. Na sobotę mam zamiar też walnąć Amerykana już, no bo ten odcinek, jak będziecie oglądać, to będzie piąteczek. Jak się uda mi go wrzucić przez nockę. No tak o, na rogale się zwiniemy. Pyk, pyk, pyk. I pójdzie robota. O, u mnie dzisiaj śnieg z deszczem jakiś pada. Nie wiadomo, jaka to pogoda. Dobra, tu odpuścimy, teraz tu. I po nawozach i lecimy na i po agregaciki. I zwijamy się stąd. Akcja agregat teraz przed nami. No sąsiadowi John Deere się spsuł i stoi na środku drogi. Dobra, nawozy się przydadzą pod resztę pól, trzeba uprawić. Jeszcze pobronować się, zruszyć po zimie. Temu kejsik był przy bronach. No, kierunki on nawet ma. Coś z tych kierunków, jakie zasłania ta kierownica. Ach, przyzwyczajony jestem, że spacją mam ten ręczny, a tu nie ta gierka. No i teraz akcja nawozik. Dobra, lecimy. Kes już ubrudzony trochę, no bo wiecie. Była akcja orka im i uprawa trochę. Agregatem sobie przed odcinkiem trochę tam testowałem. Nie przed tym, po tamtym znaczy odcinku testowałem agregat, jak on w ogóle chodzi, czy ma animację, czy coś, więc ma i teraz akcja agregat. No Jezu. Tu za lekko skręca, no to jak się gra dużo w ATS, a teraz no to przyzwyczajony jestem do tamtych ustawień i nie idzie tu trochę. Niebawem powinny być odcinki z multi.
Staram się je wrzucić, żeby nie było tylko singla, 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 singla i jeszcze raz singla. Żeby były też odcinki z multi. Koguty możemy wyłączyć. Opuszczamy i lecimy. Za szybko. Tak z 10 na godzinę, nie, to za wolno. Nie, muszę wyłączyć te chudy. Nie, 14 za szybko, ale 10 za wolno. Dobra, nie będzie 14 w agregacie. Musi to ugor był, no to musi zruszyć tą ziemię mi. Troszeczkę, więc lubię grać. O, idzie trochę ta robota, więc ta seria chcę, żeby już była taka realniejsza, czyli od wiosennych prac przejść potem na później, od wczesnowiosennych prac na późnowiosenne, potem do żniw, sianokosy jakieś. Dobra, idzie. O, pod górkę będzie miał ciężko z tym agregatem. Duży agregat, więc ma prawo ten 140 koni ciągniczek z nim mieć ciężko. Bruzdy tu pozawalać. No i trochę. Zawsze odcineczek będzie, więc będzie co oglądać. I tak tych wyświetleń pod tymi filmami nie ma za dużo. Najwięcej jest pod tymi krótkimi filmikami. Mam już też jeden zrobiony, tylko zapominam go wrzucić zawsze, więc dzisiaj na noc jak będę wrzucał, no to wrzucę dwa. Ten i tamten, zawsze się udostępni kiedyś. Boże. Poprzecznik prawie na raz biorę, więc zawsze tak lubię tutaj zrobić. Naprawdę też to tak ziemia się potem nie ubije. Łatwo to wziąć po ranym. Po ranym lepiej agregatem walnąć sobie, żeby nie w środku źle. Orało się w środku fajnie, ale lepiej agregatem po zewnątrz sobie porobić. Tutaj już nie będę nawet robił poprzeczniaka, nie, może raz jeszcze zrobię. O, raz walnę sobie poprzeczniaki. O, pół gorzej trzeba ziemię dobrze uprawić. Nawożona jest, więc mam pomysł. Muszę tu dać do tyłu i ten kwadracik pierwszy sobie zrobię i Po śladach tylko na wprost trochę. O to zrobić, naprostować ten kawałek. Już mam zamiar może w niedzielę myszkę sobie kupić. To tam mnie troszeczkę denerwuje, już się przycina. No, mapa, prace nad mapą idą sobie powolutku, odcinek już jest. Jeszcze muszę to dodać świniarnię, tak jak chcieliście, żeby była. Świniarnię, tam już skup, tak jak wam mówiłem na odcinku, skup pola są świniarnie. Jeszcze muszę przemyśleć, w którym miejscu ją dodam i jakieś tam testy by już były. Dobra, szpula i ogień. Jeszcze z 2 miesiące, półtora i w pole też się ruszy, naprawdę już. Jeszcze muszę filmik skleić z pracy na głowie, bo na tym kanale też będę umieszczał takie jakby vlogi, filmiki z prac różnych. Miałem składać drugi kanał, ale doradziliście mi, żeby na Facebooku, żeby no, jak mam kanał z gier, to żeby na tym kurczę wyszłem. Żeby wszystko wrzucać na ten kanał. Może też dobrze widzów, może przybędzie i wszystkiego. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj nawóz trochę nie sypnął, ale dobra tam. O, jeszcze Eurotracka może multi się uda nagrać niebawem, no bo żeby tej gier trochę było, no i CS-a trochę. Nie, CS-a nie było dawno, więc trzeba będzie nagrać. Okej, no okej, z agregatem nie ma łatwo, ale idzie. Agregat się nie brudzi chyba. Talerzówka się brudzi, ale agregat nie chce. Krzywo to załatać, tak, tak, ładnie, dobra. No i już mamy po robocie. Jedziemy na farmę, no i sobie to skończymy. Może jeszcze jakieś pole ruszymy bronami. Ale nie, nie będę bronami ruszał, bo tamto pole agregatem zrobiłem już. Sprawdzimy jeszcze tutaj. Przez środek sobie przejdziemy, jak tu będzie szło. Trzeba zruszyć tą ziemię, pojedziemy, tak jak mówiłem, w błoto. Trochę ruszymy i... Dobra, trochę ruszymy. Potem to i tak bronami będę robił, więc agregatem to tak nie bardzo to zruszyć, ale Ale można i agregatem, jak jest już uczepiony. Zruszyć tu ziemię przed siewami, bo będzie ciężko. Jeszcze w błotko się wwadimy i będzie fajnie. Szchudy wyłączę, dobra, chwila prawdy, przejdziemy. Za takie błoto to ja lubię. Że jak wjedziesz, to nie wyjedziesz. Dawaj, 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 dawaj. No, po co ja tu wjeżdżałem? Trochę nierealnie, ale muszę stąd wyjechać. 140 koni nie da rady w błocie. Znaczy, tu tędy już powinienem przejść. Mówiłem, że tędy przejdę, ale nie. No i dojadę do końca. No i skończymy ten odcinek. Dało się przejść przez to błoto. Ziemię się trochę, to potem to ziemię będę zruszył poza odcinkiem. Jeszcze do końca lutego, no i może zrobię live'a. No i wtedy byłby live no z tego, co robię poza odcinkiem, czyli jak te pola bym wszystkie ruszał, nawozy sypał, siewy zaczął. Na tym polu może będzie nawet ten rzepaczek tu może walniemy jakiś, albo coś takiego. Nie, rzepak, gdzie na wiosnę rzepak. Tu by się dało te. Dobrze. Wiem. To od modu wynajmu, więc dobra. Więc tak, żeby nie było, do następnego odcineczka z farminga. Trzymajcie się. Cześć!